Z nieba do piekła i odwrotnie.
Dobry wieczór. Witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu Polska-Finlandia. Z nami selekcjoner reprezentacji narodowej, pan Jan Urban. Możemy od razu przejść do zadawania pytań. Proszę, Łukasz, zacznij.
Dzień dobry, panie trenerze. Dobry wieczór w zasadzie, bo to już mamy piękny wieczór Polski. Koszykarze awansowali do ćwierćfinału, a my zdobyliśmy ważne trzy punkty. Panie trenerze, Giannis Antetokounmpo, który też awansował, znakomity grecki koszykarz, powiedział, że porażki są tylko drogą do sukcesu i rzeczywiście te trzy lata były bardzo ciężkie dla polskiej reprezentacji. Teraz powoli ten, ta wiara wraca. Światło gdzieś się pojawiło w polskiej przy polskiej kadrze. To widać po reakcji kibiców i tego, że zapełnili szczelnie Stadion Śląski. Panie trenerze, pierwsze pytanie. Co trener im powiedział, w jaki sposób dotarł do nich, że właśnie mieliśmy jednak tą zmianę mentalną, bo to było widać, bo umiejętności mieli duże, mają duże i będą mieć duże, tylko to jest kwestia właśnie tego mentalu i wreszcie zobaczyliśmy taką reprezentację, którą chcemy oglądać, która walczy, która nie odpuszcza, która idzie po drugą, a potem po trzecią bramkę. To moje pierwsze pytanie.
Ja zawsze mówię, że no każdy trener patrzy inaczej i moi poprzednicy również. Każdy chciał jak najlepiej, ja chcę jak najlepiej. Faktycznie dzisiaj można powiedzieć, że ten punkt zdobyty z Holendrami no, jest bardzo ważny, bo dzisiaj żeśmy dołożyli trzy punkty z Finlandią, z drużyną, która, no, z którą będziemy walczyć a priori o drugie miejsce, bo oczywiście będziemy chcieli starać się wygrać wszystkie mecze, a, ale to też może nie pomóc, żeby zająć pierwszą, pierwszą lokatę. Mentalnie każdy inaczej to robi, wydaje mi się. Każdy trener jest inny, ma być może swoich faworyt, faworytów, ulubiony styl i tak dalej. Ja już niejednokrotnie o tym mówiłem, że lubię piłkę taką, na którą kibic przychodzi z przyjemnością. Nie jest ona łatwa, bo, bo wymaga dużo gry kombinacyjnej, bo tylko w ten sposób można stwarzać sobie sytuację, a owszem, czasami można to zrobić bezpośrednio, ale czasami. Natomiast Wydaje mi się, że ten sposób gry dobrze jest dostosowany do możliwości zawodników, jakich mamy do dyspozycji. Mam tu przede wszystkim na myśli skrzydłowych, którzy moim zdaniem no, mają szybkość, mają dribbling. To jest bardzo ważne i chcemy to wykorzystać. I jeśli zmieniamy któregoś z nich, to wchodzą inni, którzy też podobnie, podobnie grają. Ale jeszcze jest dużo do zrobienia, bo no, zrobimy zbyt mało zmiany orientacji gry, gdzie w ten sposób jest łatwiej, łatwiej wykreować przestrzeń, na której zawodnik się może rozpędzić i, i, i wszystko, co jest na dużej szybkości, jest zdecydowanie groźniejsze niż w ataku pozycyjnym. Atak pozycyjny oczywiście, ale są drużyny, które mogą sobie na niego pozwolić, a są takie, które po prostu nie mają aż tak wysokiego poziomu, żeby grać nim dobrze. Każdy próbuje, ale nie jest to łatwe.
Też te mecze pokazały, że ważna jest stabilizacja, prawda? I chciałem spytać, czy trener by się zgodził, bo zagraliśmy tą samą linią defensywy i ona naprawdę spisała się po raz drugi bardzo dobrze i właśnie czy trener się zgodzi, że ta stabilizacja jest bardzo ważna, a druga, drugie moje, druga część pytania dotyczy bohaterów tego zgrupowania i niewątpliwie czy trener się zgodzi, że Mati Cash i, i Wiśniewski i tutaj chyba Kamyk, to, to jest trzech takich bohaterów, którzy nie wydawali się oczywiści jeszcze przed zgrupowaniem. Dziękuję bardzo.
A ta pierwsza część jaka była?
Że stabilizacja jest tak istotna.
A, tak, tak. No mówiłem o tej stabilizacji już, już wcześniej. Ona też po części wynika z tego, że nie mamy nie wiadomo jakiego wyboru, nie? Bo teraz y, możecie powiedzieć, oprócz tych, którzy są na kadrze, no co, Kuba, Kuba Moder, bo jest kontuzjowany, y, nie ma go, a później no, dla ciebie będzie ten, a dla kogoś innego jeszcze innego by wziął, zamienił. No, na dzień dzisiejszy jest jak jest. Uważam, że nie jest źle. Mam nadzieję, że będą grali w swoich klubach, bo wielu zawodników y, zmieniło kluby, a to powoduje, że ich stan taki emocjonalny jest na fajnie wysokim poziomie i jeśli nie przeszkadzasz im, to oni też chcą go pokazać na boisku, bo każdy z nas, jak jest zadowolony, szczęśliwy, wstaje rano, jeszcze słoneczko świeci, to mówisz, kurde, co robimy dzisiaj, nie? A jak tak nie jest i deszcz pada, to jest zupełnie, w sporcie jest, w sporcie jest podobne. Stan yy, psychiczny zawodnika jest niesamowicie ważny.
Nie wiem, czy, czy to są akurat zawodnicy, którzy, którzy są wygranymi na tym zgrupowaniu. Oczywiście dwie bramki Matiego Casha mówią, mówią swoje, ale, ale nie, cały zespół, cała, cała drużyna, widzę, że jest faktycznie fajna atmosfera i, i, i tutaj wydaje mi się, że w jakimś stopniu żeśmy doprowadzili do tego, że oni będą chcieli na tą reprezenta- reprezentację przyjeżdżać, oni będą patrzyli, kurczę, kogo powoła, czy się załapie, czy nie, bo, no bo oni będą rozmawiali z tymi, co, co nie byli na, powołani na przykład, nie? Będą opowiadali, jak było, jak ta zmiana z trenerem, co on tam, co to za gość, co on tam e, robi, jak mówi, jak się zachowuje i tak dalej, bo na tym to polega na samym początku. Ja obserwuję ciebie, a ty mnie, wiesz, i każdy w jakiś sposób wyrabia sobie zdanie o, o drugim, o drugim człowieku. Nie mówię o ocenie, bo nie powinniśmy oceniać, ale, ale wydaje mi się, że pod tym względem ta atmosfera rzeczywiście jest fajna.
Proszę, Radosław.
Radosław Przybysz, Meczyki, dobry wieczór. Mówił pan trochę o tym ataku pozycyjnym, że próbujemy. Na ile...
No ale, ale ja nie mówiłem o nas. No, ja mówiłem, że są drużyny, które grają tym atakiem pozycyjnym, bo robią to dobrze i są takie, które próbują tego. No dobra, okej, niech ci będzie, że my jesteśmy między tymi drużynami, nie tylko o nas, ale, ale możemy być.
No ale w takim spotkaniu jak dzisiaj musimy spróbować takiego ataku pozycyjnego.
Ale trzeba, każdy próbuje, dlatego mówię, każdy próbuje. Jedne, jeden gdzieś dojdzie tutaj, drugi tutaj, a trzeci chce przeskoczyć, nie potrafi tak grać i musi grać na przykład kontratakiem, czy szybkim atakiem, czy stałymi fragmentami gry, poprawiać różne rzeczy, bo jest tych możliwości dużo.
Oczywiście i to nie jest wstyd atakować szybko, bo też dzisiaj gole padały po szybkich atakach i tak jak pan mówi, tak się dzisiaj najczęściej strzela, strzela te gole.
Nie.
Ale jakby pan ocenił naszą gotowość, nasz potencjał do gry atakiem pozycyjnym na dzisiaj?
Nie wstyd.
W skali od jednego do dziesięciu na przykład.
Bawimy się w wyliczanki, a damy szóstkę. No, chciałbyś...
A uzasadnienie?
Chcia, proszę?
Uzasadnienie?
A, za dużo chcesz. Szósteczka.
Dobrze, to jeszcze chciałem tylko zapytać, co się panu bardziej podobało jako byłemu piłkarzowi? Gol Matiego Casha z Holandią czy asysta Piotra Zielińskiego przy golu Lewego dzisiaj? Dziękuję.
Gol Matiego Casha z, z, z Holandią, czy, czy zagranie tego? No nie, no zagranie. No ja lubię kombinacyjną, no to tam wiesz, musieli zakombinować, a, a Mati zamknął oczy i po widłach sprawdził bramkarza, no to jest, nie, nie, jakościowo ta dzisiejsza akcja jest znakomita. Zauważ, że gra piłkę i tam, tam jest ich chyba pięciu, czy no pięciu co najmniej, a on wychodzi sam na sam, no to jest klasa, no.
Proszę, Mateusz.
Dobry wieczór, panie trenerze. Mateusz Janiak, Przegląd Sportowy. Ja jeszcze chciałem dopytać o atak pozycyjny, chociaż już bez wyliczania. Szczególnie dzisiaj o, o tę pierwszą połowę. Czy mógłby pan trener scharakteryzować nam, jaki był plan na ten atak pozycyjny? No bo było widać, że Sebastian Szymański i Nikola Zalewski podchodzą wysoko, w zasadzie na wysokość Kuby Kamińskiego, Roberta Lewandowskiego. Bartek zostawał sam z Piotrem. No i, i mieliśmy chyba trochę problem, żeby budować od naszej bramki tymi podaniami i, i chciałbym właśnie poznać pana, pana pomysł na jak to miało wyglądać, czy może wyglądało tak, jak miało?
No, zgadzam się z tobą, że mieliśmy problem, tak, w budowaniu, bo, bo kurczę, wyszli wysoko ci Finowie, zaatakowali pressingiem wysokim i, i całkiem dobrze z, skoordynowanym. W analizie, jaką robiliśmy, nie robili tego tak dobrze, a dzisiaj rzeczywiście nie dawali nam za, za dużo miejsca, nie pozwalali nam na to, żeby, żebyśmy szybciej zmieniali orientację gry. My przede wszystkim nad tym żeśmy pracowali, bo mówiłem o tych przestrzeniach. W ten sposób jest łatwiej uciec spod pressingu przeciwnika. I tak, mieliśmy problemy, ale byśmy mieli zawsze takie problemy. Tak jak powiedziałem wcześniej, wykreowaliśmy sobie sytuację, strzelaliśmy bramki i jednocześnie nie pozwoliliśmy Finom w pierwszej połowie no, zagrozić nam. No nie, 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 nie mieli takich możliwości.
Jarosław Tomczyk, Tygodnik Piłka Nożna. Dobry wieczór, panie trenerze, gratulacje.
Dobry wieczór, dziękuję.
Pociągnę trochę tą kwestię, którą kolega przed chwilą zaczął, o magicznym ustawieniu trochę porozmawiamy.
A,
Wyszedł pan dokładnie tym samym składem, którym wyszedł w Rotterdamie, ale z wysokości trybuny prasowej było wrażenie, że dzisiaj jednak graliśmy bardziej czwórką, bo te sytuacje, kiedy Nikola wracał do, do linii obrony i tworzył piątkę, były bardzo rzadkie. I to pytanie, czy wynikało to z tego, jak rozwijał się mecz, czy takie było założenie?
nie, takie było założenie. Nic nie wiadomo jak specjalnego. Po prostu kiedy nie mamy piłki, Nikola wraca do, do czwórki i robi się piątka i gramy pięć dwa trzy. Jeśli mamy piłkę, Nikola wychodzi wyżej, jest cztery cztery dwa.
Prosimy.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Dobry wieczór, panie trenerze. Cieszyć się, chwalić możemy tutaj długo, ale ja chciałem zapytać o ten moment utraty gola i ten drugi.
Dobry wieczór. A, wiedziałem, wiedziałem. Już w Zabrzu ci mówiłem, że pesymistą jesteś.
Nie, jestem optymistą i, i tą sytuację...
No, jak jesteś, to mówmy o rzeczach przyjemnych, a nie o stracie bramki. Bo, ale, ale, ale czekaj, każdy wie, co się stało.
I, i
Ja też, ty też i wiemy, no co, publicznie mamy mówić, kto dał.
Nie, nie, ale chcę zapytać o to, że za chwilę omal nie straciliśmy drugi. Co pan wtedy pomyślał? Czy to jest ten jeden z elementów, nad którymi trzeba jeszcze pracować z zespołem, że ta koncentracja rzeczywiście do końca?
Pomyślałem sobie, pomyślałem sobie, że za bardzo żeśmy uwierzyli, że mecz jest pod kontrolą, bo był. Nie, bez, nawet nie obawiałem się, gdyby ta druga, bo już by nie mieli raczej czasu. Ale za bardzo żeśmy uwierzyli, że nie, nie, oni nam nie mogą nic zrobić. A tego nie można, nie można robić, bo w piłce nożnej mental to jest niesamowita rzecz i wy, jeśli jesteście tutaj na tej sali, to, to znaczy, że piłkę oglądacie i widzicie, kiedy się zmienia mecz. Kontrolujesz i kiedy. Jak przeciwnik łapie kontakt. Jak łapie kontakt, no to brakuje tylko jeszcze jednej, nie? Ale znowu stan psychiczny zawodników jest, dobra, dawaj, możemy, damy radę, a u ciebie zaczyna się jakoś, jakaś niepewność, nie? Myśmy mieli trzy bramki przewagi, także do tego kontaktu jeszcze było daleko. Ale tak się dzieje w, w meczach, że jedno, drugie wydarzenie zmienia oblicze, ale dlaczego? W głowach zawodników, bo nie zapomnieli nagle grać w pierwszej połowie dobrze, a w drugiej źle.
Dziękujemy. Drugie pytanie. Teraz miał pan taki dosyć sprint przygotowawczy do tych, do tych dwóch meczów. Do kolejnego zostało trochę więcej czasu. Jak pan sobie rozplanuje ten czas? Będzie jeszcze chwila, nie wiem, złapanie oddechu i wzięcie się do pracy, czy od razu?
Ale więcej czasu chyba nie, nie? Teraz miałem więcej czasu do, do meczu. Nie, nie wiem, kiedy mnie ogłosili mecz. Ile to było? Z miesiąc? Ponad miesiąc, nie?
Ale między ogłoszeniem kadry jakby meczami było bardzo szybkie. Zgrupowanie było takie ekspresowe, bez, bez jednostek treningowych.
Ale zgrupowania będą wszystkie ekspresowe. Zresztą FIFA dąży do tego, żeby rozgrywać jeszcze, jeszcze na zgrupowaniu trzy mecze, a nie, a nie dwa. To wszystko i, i coraz krócej, coraz krócej, no bo wszyscy szukają no, jakiegoś okienka, żeby na Mistrzostwa Świata klubowe nie jechało tak jak kiedyś, tam osiem drużyn, tylko trzydzieści dwie i tak dalej. To się, to się już nie zmieni. Będzie tak, że przyjeżdżamy, przyjeżdżają na kadrę i jest dwa treningi takie nawet niepełne, tak jak teraz było. No, no nie możesz za wiele zrobić. A jak robisz, to na innej intensywności, żeby złapali to, to czego chcemy, no bo się nie da, bo jest mecz, regeneracja, tak jak myśmy zagrali dwoma składami, mecz, regeneracja, no i aktywacja przed kolejnym meczem. No co jesteś w stanie zrobić w tym czasie? Nic. A nie zapominajmy o tym, jak przyjeżdżają ze swoich klubów i, i na przykład ośmiu, dziesięciu grało w niedzielę, a nie w sobotę, bo niektórzy grali w sobotę, czy nawet w piątek, ale wielu w niedzielę. No to mają trzy mecze w niedzielę w bardzo krótkim czasie i to wszystko trzeba, trzeba układać.
I, no i z reguły tych, tymi zmianami rzeczywiście trzeba żonglować dobrze, żeby, no, żeby jak najbardziej byli świeżi, a, a nie na oparach każdy mecz kończyli.
Proszę, Antoni.
Nie już.
Dobry wieczór, panie trenerze. Antoni Stonoga. Na samym początku gratuluję tego no, niezwykle cennego zwycięstwa dla naszej polskiej reprezentacji.
Dziękuję.
Ja chciałbym zapytać, ponieważ po meczu z Holandią trener wspomniał nam, że miał zastrzeżenia do defensywy, więc chciałbym zapytać, jakie zastrzeżenia ma trener Jan Urban po dzisiejszym meczu do swojej drużyny? To moje pierwsze pytanie.
O tym to, żeśmy się rozluźnili po, po trzy zero. Ja wiem, że w takiej stabilizacji i utrzymaniu odpowiedniego rytmu meczu wiele zmian nie pomaga. No ale, ale wynik był już naprawdę bardzo dobry dla nas. Muszę zrobić zmiany, bo też chcę widzieć innych zawodników, jak, jak wyglądają i żeby większa ilość ich partycypowała w meczu. O to, o to możemy mieć do siebie pretensje.
I moje drugie pytanie, ponieważ w pierwszej połowie sztab medyczny, sztab medyczny interweniował w sprawie Matiego Casha raz na boisku, więc chciałem zapytać, czy zmiana Pawła Wszołka od razu po rozpoczęciu drugiej połowy była spowodowana tym, że Mati Cash może nabawił się jakiegoś, jakiegoś mikrourazu, czy to czysta zmiana taktyczna?
Nie, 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 nie.
Taktyczna? Dziękuję.
Miał stłuczone, bo mocno, no przy tym faulu tam, gdzie mu pomagali lekarze i fizjoterapeuci. Typowe uderzenie kolanem w, w mięsień czterogłowy, gdzie biegasz i czym dłużej biegasz, zaczyna twardnieć i, i już na końcówkę pierwszej połowy ja widziałem, że już utykał. Mimo tego, że chciał grać dalej, to, to osobiście go <laughs> przekonałem, że nie, bo wytrzymałby mi pięć minut, a, a zabrał jedno okienko, bo tak w przerwie go zmieniłem i wydaje mi się, że to była dobra decyzja i jego, że, że, że się zgodził, że nie był znowu tak uparty, żeby grać dalej, bo, bo nie grałby. No, no i tak sam przeżyłem takie kontuzje i to jest tylko kwestia czasu, że, że nie możesz biegać.
Dobry wieczór, panie trenerze. Konrad Ferszter, Sport kropka p l. To ja pozwolę sobie zapytać o te sprawy pozaboiskowe, okołoboiskowe. Tutaj przed chwilą część kolegów biła panu brawo. W drugiej połowie słyszałem, że kibice na Stadionie Śląskim skandowali pańskie nazwisko. Po meczu widziałem, robił sobie pan zdjęcia z kibicami. No szybko poszło, można powiedzieć, szybko pan sobie zjednał kibiców. Pańscy poprzednicy aż tak ciepłego, dobrego przyjęcia nie mieli. Jak się pan dzisiaj z tym czuje? Dziękuję.
No ja myślę, że to nie moje nazwisko śpiewali. Ja myślę, że to nie moje nazwisko śpiewali. No to chyba różne grupy były, bo ja, sły-, ja słyszałem Janek Furtok.
Ja słyszałem Janek Furtok. No tak, bo Janka Furtoka pamiętają i wspominają cały czas. Ale może, tak jak mówię, różne grupy były, to różnie było. No nie, no można powiedzieć, że ja jestem stąd, z tego regionu, grałem w tym regionie. Widocznie zostawiłem po sobie dobre wrażenie, więc kibice, kibice to doceniają.
Prosimy o ostatnie pytanie.
<coughs> Ale to długo bardzo dzisiaj jest, nie?
Nie.
Tak? No, w Holandii było krótko.
No, ale mamy się czym cieszyć.
A, no, a widzisz, tu ci przyznam rację. Cieszmy się chwilą, bo, bo grill czeka.
Tak jest. Zawsze zdążymy rozpalić.
Eryk Ślęczka, po piłkarsku. Ja mam pytanie do pana trenera. Chciałem się zapytać, czy jest pan zadowolony z gry naszych zmienników w dzisiejszym spotkaniu? Dziękuję.
No nie do końca, no nie do końca, bo wyglądało to naprawdę super, jeśli chodzi o Holandię. No ale, no ale znowu bym musiał mówić o tym aspekcie mentalnym, jak on jest, jak on jest ważny, bo, bo grasz przeciwko drużynie, mówię o, o, o pierwszym spotkaniu, gdzie jeśli nie jesteś faworytem, nie masz nic do stracenia, to wszystko masz do zyskania. I, i naprawdę inaczej zawodnik gra. Dla mnie też dzisiaj było ważne, jak drużyna się zaprezentuje w innej roli faworyta. Tam nie byliśmy. Wiem z doświadczenia, że zawodnicy się zmieniają jeśli, pod tym względem, że jak nie ma nic do stracenia, to grają na wyższym poziomie. Jak on musi wygrać, to nie zawsze wytrzymuje tą presję i odpowiedzialność, że kurde, dzisiaj to my musimy, nie? I drużyna w pierwszej połowie zrobiła to znakomicie. Wiedziała, że jest faworytem, wykorzystaliśmy swoje sytuacje, nie pozwoliliśmy na nic Finom, a jednak po tych zmianach się troszeczkę to, to zmieniło, nie? No ale nie zawsze, chociaż dzisiaj jest niedziela, nie? Ale nie zawsze jest niedziela.
A jutro jest poniedziałek, więc dziękujemy bardzo za udział w konferencji.
Dziękujemy w takim razie. Dziękuję, dobranoc.
Życzymy spokojnego powrotu do domu.
Wszyscy chyba zapytali.